Najważniejsze czynniki decydujące o tym, że grupa, przypadkowa zbiorowość ludzi staje się zespołem, to przede wszystkim efektywne, sprawne wybudowanie więzi między ludźmi, pewną wzajemną sympatię, gotowość do współdziałania, do współpracy, a jednocześnie wytworzenie takiego sposobu pracy, który umożliwia spełnienie warunku współzależności, czyli istnieje wspólna wymiana informacji, współoddziaływanie w zespole. Jednocześnie to, co najważniejsze, to wytworzenie w grupie poczucia tożsamości, istnienia zespołu, tożsamości zespołowej i jednocześnie pamiętając także o tym, że istnieją tożsamości indywidualne, tak by też wyrazić troskę w konstruowaniu zespołu, w takim efektywnym jego budowaniu, zachować właściwą proporcję i równowagę pomiędzy tożsamością indywidualną i tożsamością zespołową. No i oczywiście zespół jest też wtedy, jak są role zdefiniowane, relacje strukturalne, prawda, w tym zespole, pewne normy, wartości, prawda, i tak dalej. To zależy od celu, jakie sobie stawia trener. Czasami mechanizmy rywalizacji mogą być naturalnie pobudzane w sposób planowy, tak, zaplanowany, konsekwentnie realizowany, kiedy chcemy pobudzić grupę do działania, kiedy chcemy ją trochę zróżnicować, na przykład chcemy wypracować jakieś nowe rozwiązanie, osiągnąć lepszej jakości czasem wynik, czy generalnie popracować nad motywacją, prawda, która jest niska uczestników w zespole. Więc takie czasami działania zorientowane na rywalizację mogą być tutaj prowadzone, ale z zastrzeżeniem, że muszą być zachowane pewne warunki też kontroli tych parametrów niebezpiecznych, bo rywalizacja nadmierna może powodować znacznie niższą efektywność grupy. Kiedy wymknie się spod kontroli, skupiać się na realizowaniu celów indywidualnych, a nie zespołowych i to wtedy znacznie obniża efektywność grupową i szansę na osiągnięcie tego wyniku, jaki jest zaplanowany. Oczywiście bardzo ważna jest postawa trenera, prawda? Bardzo ważne są wcześniejsze doświadczenia ludzi w zespole związane z współpracą z innymi osobami, zwłaszcza te pozytywne doświadczenia. Dla zaufania szalenie ważne jest również Wcześniejsze doświadczenia związane z wsparciem, prawda, z taką doświadczaniem jakby pozytywnych emocji ze strony innych uczestników grupy. Oczywiście zaufanie jest także wówczas, jeśli no, w dużym stopniu, ponieważ to zaufanie nie jest łatwe do wypracowania, ono wymaga czasu, to także jeśli grupa no, miała wspólny rodzaj doświadczenia, w którym mogła na przykład zwalczyć trudność, osiągnąć wspólnie sukces, prawda, w sytuacji, w której wszyscy uczestnicy byli, nazwijmy to, poniekąd i autorami tego sukcesu i jednocześnie wzajemnie wymieniali się informacjami i wzajemnie wspierali w tym działaniu. Wtedy to zaufanie jest łatwiej wbudować. Bez wątpienia w ogóle orientacja na ludzi, uczciwość, otwartość relacji, szczerość relacji, prawda, wsparcie, to są te kluczowe czynniki decydujące o powstawaniu zaufania. Dobrze zbudowany zespół sportowy to bardzo szerokie zagadnienie. Gdyby mówić o takich najważniejszych parametrach, to po pierwsze istnieje więź, istnieje tożsamość zespołu, jest jasno określony podział w nim ról i realizowanie tych ról zgodnie z planem. Jest pewien koncept działania zespołu, są postawione cele, prawda, zespołowi, które może realizować. Jest otwarta, wzajemna komunikacja między uczestnikami zespołu. No i oczywiście finał finałów jest jego tożsamość, poczucie, prawda, to psychologiczne poczucie, że jesteśmy my jako zespół.